Jednym z najczęstszych problemów, z którym zmaga się lub będzie się w pewnym momencie zmagać większość biznesów online, które sprzedają poprzez rozmowy sprzedażowe, jest Show-Up Rate, czyli wskaźnik osób, które umówiły się na rozmowę do osób, które przyszły w ogóle na te rozmowy. I w tym filmie przedstawię Ci dokładnie, jak w kilku prostych krokach przenieść ten wskaźnik z trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu procent nawet na siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć czy nawet na osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent Show-Up Rate. Ja jestem Marcin, na co dzień prowadzę agencję maksize, gdzie pomagamy trenerom, ekspertom i biznesom online pozyskiwać klientów. I teraz zanim w ogóle przejdziemy do tego, jakie są sposoby na zwiększenie Show-Up Rate, czyli na zwiększenie wskaźnika osób, które pojawiają się na rozmowach sprzedażowych, musimy wiedzieć, jakie są główne powody, dla których ludzie w ogóle się nie pojawiają na tych rozmowach sprzedażowych. I pierwszym powodem, który jest absolutnie najprostszy do rozwiązania, jest to, że nie wiedzieli, że mają zaplanowaną rozmowę sprzedażową. Inaczej, nie chodzi o to, że oni nie wiedzieli, tylko po prostu o tym zapomnieli. Jaki jest najprostszy sposób, aby temu zaradzić? Otóż sposobem najprostszym jest ustawić w kalendarzu, żeby mieć do czterdziestu ośmiu godzin naprzód możliwość bukowania rozmów. To jest wszystko. To jest najprostsze rozwiązanie tego. E, Drugim najprostszym rozwiązaniem, które oczywiście musisz mieć wdrożone, są automatyczne przypomnienia, do których zaraz przejdziemy, w jaki sposób je zrobić, jak często i tak dalej. Natomiast to jest absolutnie najprostsza rzecz do rozwiązania, to żeby ludziom przypominać o tej rozmowie. Bo tak naprawdę często jest tak, że wysyłasz masę automatycznych powiadomień lub nieautomatycznych powiadomień, przypomnień i tak dalej i osoba się i tak nie pojawia. Dlaczego? Druga rzecz, nie wiedzieli, jak się na tą rozmowę połączyć i to już będzie bardzo mocno zależało od demografii, od tego, na jakim jesteś rynku. Jeśli jesteś na rynku, gdzie jest dużo osób starszych, to możesz mieć z tym większy problem. Jeśli jesteś na rynku, gdzie głównie twoi klienci są w wieku między dwadzieścia a trzydzieści lat przykładowo, to raczej nie będzie zbyt częsty problem i raczej ci się to nie będzie zdarzało. Jest to dość proste do rozwiązania. W jaki sposób? Dzwonisz do tej osoby, pytasz, czy ma linka do rozmowy, jeśli nie ma, to podsyłasz jego es em es i mówisz, słuchaj, w momencie, kiedy będziemy mieli tą rozmowę o godzinie czternastej, po prostu wchodzisz tutaj, klikasz, wchodzisz, to jest wszystko. To jest bardzo proste do rozwiązania i zaraz przejdziemy do tego też, jak to konkretnie robimy. Kolejna rzecz, nie byli pewni, czego mogą się spodziewać po rozmowie. I teraz to jest średnio proste do rozwiązania. Mam na myśli, że e, frame'ujemy tą rozmowę w odpowiedni sposób, oczywiście, przed tą rozmową, e, powiadamiając między innymi poprzez odpowiednie notatki na samym Calendly, czyli załóżmy w momencie, kiedy mamy kalendarz, piszemy tam, jaki jest cel tej rozmowy. Tak samo pozycjonujemy ją po prostu jako konsultację, bo w dużym skrócie to w sumie jest trochę konsultacja. No, sprawdzamy przede wszystkim, czy jesteśmy w stanie tej osobie pomóc i na końcu, jeśli tak, to proponujemy jej ad-, adekwatne rozwiązanie. Natomiast to jest też częsty powód, dla którego osoby się nie zjawiają. Byli przytłoczeni lub onieśmieleni rozmową. To jest średnio proste, powiedziałbym, że średnio trudne rozwiązania. Jeśli ktoś jest na tyle wstydliwy, że boi się przyjść na taką rozmowę, to ciężko będzie ci sprzedać tej osobie po prostu <laughs> w dużym skrócie, ok? Więc to trzeba mieć, to trzeba brać pod uwagę. No i powód, który jest tak naprawdę powodem najczęstszym i powód, który jest najtrudniejszy teoretycznie do rozpoznania, dlatego że w momencie, kiedy masz osoby, które nie uznają tej rozmowy za wartą swojego czasu, czyli ta rozmowa nie wydaje się dla nich pilna, wyjątkowa, ani wystarczająco istotna, to musisz pamiętać o tym, że prawdopodobnie się o tym nie dowiesz. Inaczej, możesz to naj-, najłatwiej rozpoznać po tym, że osoba umówiła się na rozmowę, miała wszystkie najlepsze praktyki, czyli miała Powiadomienia, powiedziała, że się zjawi i tak dalej, i tak dalej i się nie zjawiła. Okay? I nie ma, i najprościej jest to zauważyć po tym, że nie ma z nią potem kontaktu w ogóle, tak? Czyli my piszemy do takiej osoby, taka osoba po prostu nie odpisuje, nie odpowiada, ma po prostu wyjebane, mówiąc za przeproszeniem, i leży sobie na hamaku, tak jak ta osoba, popijając sobie jakiś trunek ze szklanej butelki. Oczywiście <laughs> nie każdy tak robi, ale w dużym skrócie chodzi o to, że tak naprawdę jeśli mamy naprawdę wszystko wdrożone, dosłownie wszystko wdrożone, to co jest tutaj, to i tak będziemy mieć część osób, które nie będą uznawały tej rozmowy, którą najpierw umówią, za wartą swojego czasu. Dlatego, że ich problem nie wydaje się dla nich na tyle pilny, nie wydaje się ani wyjątkowy, nie wysta-, nie wydaje się po prostu to wystarczająco istotne dla nich, żeby pojawili się na tej rozmowie. I teraz musisz wiedzieć o tym, że to jest absolutnie najtrudniejsze do rozwiązania. Generalnie nie ma nic trudniejszego do rozwiązania niż to, dlatego że my nie jesteśmy w stanie, nie jesteśmy w stanie generować popytu. Znaczy inaczej, jeśli osoba się umawia z nami na rozmowę, to teoretycznie można założyć, że ta osoba prawdopodobnie ma problem, który my rozwiązujemy, ok? Więc to już oznacza, że ta osoba z góry jest prawdopodobnie kwalifikowana. Tylko jeśli ta osoba w ogóle nie uznaje tego problemu jako pilnego, nie uznaje tego problemu pilnego na tyle, żeby w ogóle przyjść na rozmowę, to prawdopodobnie ten problem wcale nie jest na tyle pilny i mielibyśmy ogromne trudności, żeby tej osobie sprzedać. Oczywiście, jeśli jest, ktoś jest fenomenalny w sprzedaży, być może by to zrobił, natomiast w dużym skrócie raczej to są osoby, których się nie odzyskuje i raczej dalsza komunikacja z tymi osobami nie poskutkuje tym, że one umówią tą rozmowę. Ja miałem setki sytuacji, może nie setki, ale miałem dziesiątki sytuacji, w których osoba załóżmy nie przychodziła na rozmowę, pół roku później zgłaszała się i po prostu przychodziła na tą rozmowę, ok? Bo była po prostu zbyt wcześnie na etapie procesu sprzedażowego e, i wtedy ten problem na przykład nie był dla niej na tyle palący, albo myślała, że na przykład ogarnie to samemu, próbowała, nie ogarnęła i wróciła i tak. Więc w dużym skrócie często jest tak, że po prostu nie ogarniesz tych osób i nie będziesz w stanie na miejscu ich umówić, że tak powiem, na rozmowę i nie ogarniesz tego jakimiś automatyzacjami, mailami i tak dalej. Czy powinniśmy mieć sto procent show-up rate? Absolutnie nie. Absolutnie nie powinniśmy mieć sto procent show-up rate. Dlaczego? Dlatego, że większość przypadków, w których potencjalni klienci nie pojawiają się na rozmowie lub nie decydują się na zakup, no to jest takie dość, powiedziałbym, że mocne stwierdzenie, raczej bym to skreślił, <laughs> bo to, że się nie, nie decydują na zakup, to w dziewięćdziesięciu procent przypadków to jest kwestia tego, że ktoś nie umie sprzedawać, ale większość rzeczy w momencie, kiedy ktoś nie pojawia się na rozmowie, jeśli mamy wszystkie te praktyki, o których zaraz powiem, można wyeliminować, kwalifikując osoby w odpowiedni sposób w kalendarzu. Ok? Bardzo prosto. Więc aby to osiągnąć, musimy najpierw określić, kto kwalifikuje się do rozmowy, a następnie wdrożyć prosty system eliminujący nieodpowiednie osoby. W jaki sposób się to robi? Robi się to za pomocą pytań w kalendarzu. Bardzo prosty sposób. Ustalasz na początku to, z jakimi osobami konkretnie chcesz pracować, jakie te osoby mają mieć mniej więcej problemy, dookoła czego, jakie te problemy, na czym one mają mniej więcej polegać. Ustalasz kwalifikację tych osób. Najczęściej kwalifikacja tych osób polega na tym, że jeśli jesteś w jakiejś niszy, to te osoby mają być po prostu z tej niszy. Jeśli nie jesteś w danej niszy, to te osoby muszą mieć problem, który rozwiązujesz i to jest tak naprawdę cała kwalifikacja w większości przypadków. No jeśli pracujesz tylko z mężczyznami, czy jesteś mężczyzną? Wszystko. Jeśli twoja, twoja oferta jest bardzo droga, bardzo dobra, bardzo droga. Jeśli twoja oferta jest ofertą high ticket, ale w formie premium, czyli kosztuje powiedzmy powyżej dziesięć tysięcy złotych, czyli taki droższy high ticket, jeśli można tak nazwać, To często dobrze byłoby dodać kwalifikację finansową. Nie zawsze się to robi, ale dobrze jest to zrobić. Dlatego, że jeśli sprzedajesz produkt za, załóżmy, piętnaście tysięcy złotych, no to istnieje duże prawdopodobieństwo, że osoba, która ledwo wiąże finansowo koniec z końcem, no to choćbyś był, choćbyś był w czepku urodzony i sprzedawał od piątego roku życia, to będziesz mieć z tym duży problem. Prawdopodobnie nie sprzedasz, bo to nie będzie finansowo, logistycznie w żaden sposób dla tej osoby możliwe, tak? Więc dobrze też kwalifikować, jeśli masz drogą ofertę pod kątem finansowym e, i robimy to za pomocą po prostu pytań w kalendarzu, musimy tam mieć to wprost. Oczywiście raczej nie podajemy ceny za swoje, swoje usługi w kalendarzu. Zalecam bazować na przykład na pytaniach typu, czy jesteś gotowy zainwestować w swój biznes, albo jakie są kwoty, które jesteś gotowy zainwestować w swoje zdrowie i daj na przykład zakresy, które nie będą zdradzały konkretnie naszej ceny, tylko po prostu żebyśmy mogli te osoby w jakiś sposób przekwalifikować, ale mieć zawsze na uwadze to, że osoby i tak będą kłamać i będą prawdopodobnie te kwoty dość mocno zaniżać. I teraz mamy coś takiego jak Confirmation Page. I teraz Confirmation Page to jest absolutnie pierwszy krok do tego, żeby jak najwięcej osób pojawiło się na rozmowie sprzedażowej. Czyli tutaj zaczyna się tak naprawdę cały framing między umówieniem rozmowy a odbywaniem tej rozmowy sprzedażowej. Musisz pamiętać o tym, że w momencie, kiedy ktoś umawia rozmowę sprzedażową, to między umówieniem tej rozmowy, załóżmy, ja teraz umawiam rozmowę sprzedażową na jutro na godzinę siedemnastą, od teraz do jutra do godziny siedemnastej to jest kluczowe okienko, w którym ja muszę zebrać, znaczy teoretycznie, żebym miał jak najłatwiej podjąć decyzję na rozmowie, czyli żebyś ty zarobił pieniądze i sprzedał mi, ja muszę uzyskać jak najwięcej informacji na temat twojej oferty, żeby przyjść na tę rozmowę z jak największą pewnością tego, że jesteś w stanie mi pomóc, że mogę tobie zaufać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I pojawi mi się w głowie prawdopodobnie milion pytań, na które będę potrzebował odpowiedzi, żeby w ogóle kupić twoją ofertę. Ok? Więc tutaj zaczynamy od e, tego Confirmation Page'a. Zaraz Ci pokażę, jak to dokładnie wygląda. Confirmation Page, na Confirmation Page'u takie kluczowe rzeczy, których ja używam i używam swoich klientów. Micro commitment, czyli ręczne potwierdzenie na starcie, polega na tym, że po prostu każemy osobie napisać określoną frazę, najczęściej na Instagramie. Dlaczego tak robimy i dlaczego ja lubię to robić? Po pierwsze, oczywiście nie każdy to pisze, to jest całkowicie normalne i to, że ktoś nie napisze, też nie oznacza, że ta osoba się na sto procent nie pojawi. Natomiast to jest po pierwsze takie mikrozobowiązanie, które sprawia, i to jest udowodnione, jeśli chodzi o może nie badania, tylko bardziej statystyki po prostu, że osoby, które zrobią ten mikro-commitment, potwierdzą tą rozmowę ręcznie, pojawią się z większym prawdopodobieństwem, tak? Kolejna rzecz jest taka, że w momencie, kiedy ktoś robi ten mikro-commitment i robi go na Instagramie, co jest dla nas kluczowe, otwiera nam to okienko czatu na Instagramie z tą osobą, co sprawia, że jesteśmy w stanie po prostu tej osobie na przykład podesłać tam dodatkowe materiały, na który zależy nam, żeby ta osoba je obejrzała. Ok? Więc to jest też fajne. Plus kolejna rzecz, jeśli każemy jej to robić na Instagramie, to musisz pamiętać o tym, że jeśli ktoś, załóżmy, umawia rozmowę z V S L-a przez tak zwany self-book, czy jest typowo z reklamy z landing page'a, przechodzi na V S L, umawia w kalendarzu rozmowę, ta osoba prawdopodobnie istnieje prawdopodobieństwo, że nigdy nie widziała twojego Instagrama. Jeśli twój Instagram jest dobrze ogarnięty, zoptymalizowany i tak dalej, to ty dajesz tym podświadomie osobie, znaczy podświadomie, dajesz jej po prostu możliwość tego, że ona napisze i od razu wejdzie na twojego Instagrama, więc zobaczy opinię klientów, zobaczy, jak to wygląda, zobaczy jakieś twoje posty, znowu zwiększysz sobie prawdopodobieństwo ekspozycji na tą osobę w tym kluczowym okienku. Kolejna rzecz to jest zaznaczenie w mailu lub zapisanie w kalendarzu.
Czyli każemy ludziom zwykle wejść na swojego maila, kliknąć po prostu tam tak i wtedy wskakuje im okienko do kalendarza Google'a. Oczywiście nie każdy korzysta z kalendarza Google'a, ale zawsze lepsze to niż nic. Mamy też taki element jak Breakdown Videos. Widziałem w Polsce jedną osobę, która to robiła chyba. Prawie nikt w Polsce tego nie robi. Nie mówię, że z lenistwa, raczej ludzie nie wiedzą, że takie rzeczy można robić chyba, albo nie rob-, po prostu nie znają tego. Generalnie polega to na tym, że umieszczamy krótkie filmy odpowiadające na najczęściej zadawane pytania. Teraz jeśli chodzi o te pytania, to tak naprawdę zwykle ja u siebie na Thank You Page'u mam dziewięć takich wideo, w zależności od oferty. Na jednej mam chyba dziewięć, na drugiej mam dziesięć. I teraz mam wyznaczone, po prostu wiem, jakie ludzie najczęściej zadawają pytania, jakie mają najczęściej wątpliwości, czego są najbardziej ciekawi i co sprawia, że jakby ich, ich ten level zainteresowania wzrasta z takiego na taki, ok? Czyli odpowiedzi na te konkretne pytania. I teraz w Twoim przypadku breakdown videos, generalnie breakdown videos polegają na tym, że masz załóżmy minutowe, to jest zwykle wideo, które trwa od trzydziestu sekund do trzech minut maksymalnie, pięć to jest absolutny maks, nie zalecam więcej niż trzech minut. I załóżmy, masz takie wideo na swoim landing page'u, one pod sobą są i masz ich na przykład dziesięć i one odpowiadają na najczęściej zadawane pytania po kolei, czyli pytanie jeden, pytanie dwa, pytanie trzy, pytanie cztery i tak dalej, i tak dalej. I tam w ciągu minuty na przykład odpowiadasz na te pytania, pokazujesz jakieś dowody i tak dalej, i tak dalej. I to sprawia, że to jest po prostu tak, jakbyś miał F A Q, ale robisz to w formie video. Po prostu to sprawia, że to jest bardziej atrakcyjne i jest dużo większa, dużo więcej osób to naprawdę, naprawdę ogląda. No i wiadomo, na końcu opinie, wywiady z klientami, wszystko, co sprawia, że osoba może tobie zaufać, że ty dowieziesz po prostu ten wynik, który jest wynikiem oferty. Ok, a więc to jest przykładowa strona Thank you page. Jak widzisz, mamy do góry nagłówek, dobra robota, twoja rozmowa została zarezerwowana i mamy po prostu instrukcję. Od razu przechodzimy do instrukcji. Obejrzyj ten krótki film teraz, aby potwierdzić swoje miejsce. Jeśli nie wykonasz któregoś z poniższych kroków, rozmowa może zostać anulowana. To zwiększa po prostu pilność tego, żeby wykonać te kolejne kroki. Mamy krótkie wideo, to wideo trwa, to wideo trwa sześćdziesiąt osiem sekund dokładnie. Bardzo krótkie, po prostu podsumowuję w nim to, co się dzieje na tej stronie tak naprawdę, czyli opowiadam, że teraz masz do zadania, do wykonania takie i takie zadania, krok pierwszy, krok drugi, krok trzeci. To jest tak naprawdę wszystko, na tym polega głównie to wideo. Krok pierwszy, mamy button, który przenosi ludzi na Instagrama bezpośrednio, czyli napisz wiadomość prywatną, rozmowa. Musisz pamiętać o tym, że za każdym razem, kiedy prosisz ludzi o coś, żeby coś zrobili dla ciebie lub za ciebie, to musisz im to jak najbardziej ułatwić, jak to jest tylko możliwe, więc dajemy od razu przycisk, który kieruje bezpośrednio na twojego Instagrama i tam osoba pisze tobie wiadomość o treści rozmowa. Potem drugi krok, wejdź na swojego maila, zaznacz tak w zaproszeniu, dzięki temu to zostanie dodane do, e, maila, a raczej do kalendarza Google tej osoby. No i mamy breakdown videos, czyli po prostu wideo, w których są odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania, obiekcje, informacje, które chcę, żeby każda osoba wiedziała po prostu przed rozmową. No i mamy opinie i sukcesy naszych klientów. Nie ma tutaj oczywiście wszystkiego, tak żebyś nie zawalać tej strony tak całkowicie, tylko po prostu część tego wrzucić. Tak samo jeśli chodzi o te breakdown videos. Moglibyśmy tak naprawdę odpowiadać na pięćdziesiąt różnych pytań, wymyślić tego, ile się da, natomiast to jest tego raz, dwa, trzy, cztery. Mamy dziewięć nagrań i to w zupełności też wystarczy na takie rzeczy, które są najbardziej Najbardziej najczęściej zadawane pytania i tak dalej, i tak dalej. Kolejna najlepsza praktyka to jest ręczny proces potwierdzania. Oczywiście to wszystko robimy naraz. To nie jest tak, że wybierasz sobie jedną z tych rzeczy i sobie ją robisz, bo to nie będzie działało. Show-up rate to jest taki wskaźnik, który poprawia się, robiąc kilka różnych rzeczy naraz. Ręczny proces potwierdzania polega na tym, że ok, automatyzacja jest spoko, ale bardzo łatwo ją pominąć, zignorować, bo każdy z nas otrzymuje automatyzację, maile, es em esy, spam i tak dalej. Żywego człowieka jest trochę trudniej zignorować, więc każda rozmowa umówiona samodzielnie lub przez D M-y powinna być potwierdzana za pomocą krótkiej rozmowy telefonicznej. Dlaczego mówię samodzielnie lub przez D M-y? Dlatego, że jeśli umawiasz rozmowę sprzedażową poprzez rozmowę telefoniczną, to oczywiście nie robisz tak, że się rozłączasz i po trzech minutach dzwonisz znowu, żeby potwierdzić, <laughs> tylko to już jest w formie rozmowy telefonicznej. Natomiast jeśli ktoś, załóżmy, wchodzi z V S L-a i umawia samemu na kalendarzu tą rozmowę sprzedażową, to musisz jak najszybciej do tej osoby zadzwonić. Taka rozmowa powinna trwać około trzy cztery minuty, zadajesz kilka prostych pytań, zbierasz amunicję dla closera, lub jeśli samemu domykasz, to też dowiadujesz się więcej na temat tej osoby. Trzy pytania, dosłownie trzy pytania to jest w większości to, co nam w zupełności wystarczy. No i tak naprawdę tyle, to jest tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o tą rozmowę. Podsyłasz tej osobie też najlepiej w es em esie, e, case study klienta, który jest najbardziej do niej podobny. Dlaczego? Ja zalecam zdecydowanie zawsze podsyłać materiały z YouTube'a, czyli kiedyś tak też robiłem generalnie, że odsyłałem ludzi na stronę, natomiast dlaczego zalecam podes-, podsyłać typowo YouTube'a i dlaczego to jest sprytne? Dlatego, że jeśli masz kanał na YouTubie, znaczy pierwsza rzecz, jeśli masz kanał na YouTubie, masz tam masę filmów, to ta osoba może na tą, na następne dwadzieścia cztery godziny dosłownie przepaść w twoich filmach, bo ona się umówiła z tobą na rozmowę sprzedażową, okej? Zwał jak zwał, czy to jest traktowane przez tą osobę jak rozmowa sprzedażowa, czy nie, nie ma to żadnego znaczenia, po prostu ona będzie te filmy oglądać, ok? Jest dużo większe prawdopodobieństwo, że w tym okienku, kiedy ona się umówiła na tą rozmowę, ona jest świadoma tego, że prawdopodobnie na końcu może być jakaś decyzja do podjęcia, ok? Więc ona, uwierz mi, że będzie oglądała te filmy. Oczywiście nie każdy, znowu, nie każdy, niektórzy wolą przyjść na rozmowę i tam zadać pytania, ale będzie dużo osób, które przewiercą twój content, twój kanał i tak dalej, ok? Więc to jest mega spoko. Druga rzecz jest taka, że w momencie, kiedy ktoś obejrzy, załóżmy, cały twój film na YouTubie, e, zobaczy, no wiadomo, zobaczy case study klienta, który jest podobny do niego i tak dalej, no to już jest na plus. Natomiast jeśli on obejrzy, załóżmy, cały twój film na YouTubie, no to co to sprawia? Sprawia to to, że YouTube zacznie retargeting, retargetować po prostu tą osobę. Czyli zacznie pojawiać się tej osobie więcej twoich filmów przez następne kilka dni, co znowu sprawia, że ta osoba może jeszcze bardziej przepaść w twoich filmach, co znowu zwiększa zaufanie do ciebie, zwiększa szanse zainteresowania, rośnie level zainteresowania, ułatwia się domykanie, generalnie wszystko jest lepsze, ok? Więc w dużym skrócie, rozmowa po rozmowie es em esem, podesłanie jakiegoś materiału, mówisz na końcu coś w stylu, e, wiesz, i przypominasz mi takiego Tomka, z którym pracowałem jakiś czas temu, miał bardzo podobną sytuację, jeśli chodzi o X Y Z i w sumie nagraliśmy z Tomkiem ostatnio taką rozmowę, w której opowiadał trochę więcej na temat tego, jakie wyniki nam się udało osiągnąć, e, ile pracy to wymagało i tak dalej, więc czy mógłbym Ci to podesłać? Myślisz, że to by Ci pomogło? E, no, w sumie spoko. Ok, więc podeślę to es em esem, tyle. Bardzo prosto. Ok? Więc to jest ręczny proces potwierdzania jako kolejna najlepsza praktyka. siedem. Automatyczne przypomnienia. Ok?
Teraz trzy, powinniśmy mieć trzy przypomnienia zautomatyzowane za pomocą maili oraz S M S-ów, czyli trzy sekwencje. E, najczęściej robimy to w Calendly, tak jest najprościej, dlatego że tam mamy wbudowane i tak jakby najprościej jest to zrobić ze względu na to, że po prostu Calendly jest zbud-, wbudowany jako system bukowania rozmów i ze względu na to, że możemy umówić, e, możemy ustawić automatyzację w oparciu o to, jaki jest czas na przykład do rozmowy sprzedażowej, ok? Więc od razu po umówieniu rozmowy to jest pierwsza automatyzacja, gdzie osoba dostaje e-maila z linkiem w formie potwierdzenia. Tutaj nie wysyłam S M S-a. Ja nie zalecam wysyłać S M S-a od razu po umówieniu rozmowy. To się mija totalnie z celem. S M S-y wysyłamy tak naprawdę tylko i wyłącznie w momencie, kiedy chcemy komuś o czymś konkretnie przypomnieć i zapobiec powodowi numer, powodowi numer jeden, powodowi albo powodu, a w sumie to nie wiem, mniejsza z tym, <laughs> ok? Chcemy wy-, wykluczyć powód numer jeden, ok? Jeśli chcemy wykluczyć powód numer jeden, który brzmi tak. Osoba nie pamięta o tym, że umówiła się na rozmowę sprzedażową, to chcemy wysłać S M S-a. To jest najskuteczniejszy pomysł, najskuteczniejszy sposób na to, żeby przypomnieć komuś o czymś, ok? Raczej nie chcemy tam wysyłać spamu, dlatego nie wysyłamy trzech S M S-ów, wysyłamy tylko dwa. Jeden na dwadzieścia cztery godziny przed rozmową i to są bajs-, bardzo basicowe przypomnienia, typu słuchaj, za dwadzieścia cztery godziny jest nasza rozmowa, mam nadzieję, że pamiętasz, tutaj masz link, wszystko, ok? piętnaście minut przed rozmową to samo, czyli słuchaj, za piętnaście minut jestem gotowy na naszą rozmowę, tutaj masz linka. Wszystko, ok? Bardzo, bardzo, bardzo prosto, bardzo łatwo, nic więcej nie wysyłamy. Na S M S-y maksymalnie dwa S M S-y, nic więcej bym nie zalecał wysyłać tutaj, jeśli chodzi o te automatyczne rzeczy, bo to jest odbierane często jako spam. No i teraz mieliśmy S M S-y, mieliśmy maile. Natomiast tamte maile, które Ci pokazałem przed chwilą, to były typowe automatyzacje, takie wręcz spamerskie, powiedziałbym, znaczy spamerskie. Nie chodzi o to, żeby ludziom spamować, tylko po prostu przypomnienia typu słuchaj, mamy rozmowę za dwadzieścia cztery godziny. Ok, no i powiedzmy, że to jest spoko, <laughs> tylko musisz pamiętać o tym, że w momencie, kiedy chcemy komuś coś sprzedać, czyli pomóc mu dzięki naszej ofercie, jeśli nasza oferta oczywiście jest wartościowa, to musimy zadbać o to, żeby ta osoba mogła, miała różne źródła informacji dotyczące rzeczy, które sprawią, że ta osoba będzie bardziej pewna tego, że podejmuje odpowiednią decyzję, bo to ułatwi nam sprzedaż i to ułatwi podjęcie tej osoby decyzji, która może zmienić jej życie przykładowo, ok? Więc do tego używamy też sekwencji mailowych, e, tak zwane value dense emails. I polega to generalnie na tym, że tutaj dbasz o to, aby znowu odpowiedzieć na jak największą ilość pytań i zbić jak największą ilość obiekcji przed rozmową, tak? Dodajesz do tego także case studies, wszelkie dowody słuszności w postaci opinii, P D F-ów, zrzutu ekranu, filmów, wszystko na każdy sposób, na jaki jest możliwe, żeby potwierdzić to, że mogę, można sobie zaufać i tak dalej, i tak dalej. W taki sposób to robisz. Teraz tak, jeśli chodzi o wszelkie materiały dotyczące zwiększania poziomu zainteresowania osoby w momencie, kiedy mamy to okienko, które często trwa, czasami trwa dwanaście godzin, czasami trwa trzy doby, jeśli masz daleko wysunięty kalendarz, czasami trwa jeszcze więcej. Opieramy się o takie cztery kwadranty. Pierwszym tych kwadrantów są pytania pierwszego rzędu, czyli bardzo takie proste pytania. O tym mówiłem też w innym filmie, który jest na tym kanale. Być może on się gdzieś teraz tutaj wyświetli, nie wiem, czy będę o to pamiętał, żeby go dodać, ale postaram się zapamiętać.
Drugim to są pytania drugiej warstwy, czyli pytania, które wynikają z odpowiedzi na pierwsze pytania. Trzecim to są obiekcje, czyli zbijanie obiekcji. I czwartym to są ustalanie oczekiwań. Wszystkie materiały typu w sekwencjach mailowych, w tych value dense emails, w, na naszym thank you page'u, w tych breakdown videos powinny być oparte o te cztery kwadranty i tak naprawdę to jest to. To jest jedyne, na czym chcemy się skupić w tym momencie, czyli tak, żeby dać osobie jak największą ilość jakościowych informacji, które ułatwią jej podjęcie decyzji. Okay? Tak wiele osób o tym zapomina, wiele osób to w ogóle umawia rozmowę sprzedażową, ma ustawione po dwadzieścia reminderów na Calendly, żeby na pewno osoba zapamiętała. Tylko musisz wiedzieć o tym, że to nie o to chodzi, bo tym tak naprawdę, no dobra, jakby usuwasz jeden powód, przez który osoba może się nie pojawić na rozmowie, czyli to, że ona nie będzie pamiętała. Ale tym, że wyślesz jej te maile, które będą odpowiednie, tym, że pokażesz jej te breakdown videos, e, pokażesz jej, co jest możliwe, odpowiesz na kilka pytań, zwiększasz jej poziom zainteresowania, co sprawia, że eliminujesz ostatni powód, który jest tak naprawdę najczęstszym powodem, dla którego ludzie się nie zjawiają na tych rozmowach, ok? Oni, ich podekscytowanie musi wytrzymać przez ten czas. Ich emocje, oczywiście one trochę opadną, one muszą utrzymać się przez ten czas mniej więcej. Ich poziom zainteresowania musi się przez ten czas utrzymać i właśnie o to dbamy na te sposoby, które Ci przedstawiłem. O to również dbamy tym, żeby do tej osoby zadzwonić, zapytać jej o kilka rzeczy, podesłać jej odpowiednie case studies, sprawić, że YouTube będzie ją retargetował i to wszystko wtedy po prostu śmiga, działa, mamy bardzo wysoki show-up rate i dzięki temu domykamy więcej deali. Jeśli jesteś trenerem, ekspertem online lub jesteś trenerem personalnym lub masz studio treningowe i chcesz, żebyśmy pomogli Ci pozyskać więcej klientów, to umów teraz bezpłatną konsultację z pierwszego linku w opisie. Zobaczymy na niej, czy jestem w stanie Tobie pomóc i jeśli tak, to pokażę Ci, jak dokładnie mogłoby to wyglądać w Twoim przypadku. Standardowo, jeśli jesteś tutaj nowy lub nowa, to zasubskrybuj teraz ten kanał, aby nie przegapić kolejnych wartościowych treści i nawet jeśli jesteś tutaj już jakiś czas, zapoznaj się teraz z innymi filmami, które właśnie wyskakują Ci gdzieś po dwóch stronach ekranu. Ja dziękuję Tobie za oglądanie tego filmu i widzimy się w następnym.